Witam koleżanki, kolegów. Tutaj szykuję gołąbki na wyjazd w tygodniu e, dla hodowców, którzy chcieli go, gołąbki e, e, takie z mojej Kadet Faber i takich szybkich gołąbków. Tu mam w klateczkach odstawiane jest gołębi sześćdziesiąt. To takie, takie moje pupileczki gołębie. Zobaczcie, tu pięknie wyglądają te młode jagraleczki. Ktoś jest chętny, to proszę o telefon pięćset trzy pięćset dwadzieścia osiem pięćset dwa. Przy zakupie e, pakietu, czyli dziesięciu gołąbków, cztery dołożę ekstra gołąbki w prezencie, żeby hodowcy mieli też sobie do przetestowania. Tym, że rodowody wtedy dostarczę u tych gołębi po sezonie lotowym, jak przelecą loty, u tych czterech, bo tamte reszta wszystko z rodowodami są gołąbki. No i nie bójcie się. Ale takie piękne młode. Linia Kadet Faber, daleki dystans i kilka takich szybkich gołębi, czyli mamy tu Hurican pięćdziesiąt jeden, mamy tu, jak tutaj ciemna na przykład, to mamy z Vanroj, mamy sześć takich gołąbków, mamy tutaj Olimpiada zero trzy, mamy też tutaj, e, dwa czerwone z Radwańskich. Także mówię, ktoś jest chętny, to zapraszam e, po, po, te, do telefonu pięćset trzy pięćset, pięćset trzy pięćset dwadzieścia osiem pięćset dwa. Robert Hebem, dopiero wróciłem też. Dobry lot wszystkim życzę. Zapraszam do kontaktu.